Nazywam się Daria. Mam trzydzieści dwa lata, a narzeczona mojego brata brutalnie mnie pobiła w mojej własnej kuchni, podczas gdy mój brat stał i patrzył. Zanim opowiem wam, jak wykorzystałam swój podpis, by uniemożliwić im uzyskanie kredytu hipotecznego na wymarzony dom i zdemaskowałam ich w sądzie, dajcie znać w komentarzach, skąd mnie oglądacie. Pierwsze, co pamiętam, to zimno. Płytki mojej kuchennej podłogi były szokująco zimne przy moim policzku. Ostry, metaliczny smak wypełnił usta. Krew. Tępy, pulsujący ból promieniował z żeber, sprawiając, że każdy oddech był małą, wyliczoną agonią. Zamrugałam, próbując rozjaśnić zamglony wzrok i zobaczyłam go. Mojego brata, Marka. Nie patrzył na mnie. Patrzył poza mnie, w stronę drzwi wejściowych. Jego twarz była maską irytacji, jakby moje zwinięte ciało na podłodze było drobną niedogodnością, bałaganem, z którym nie chciał się zmierzyć. Przekroczył moje nogi, uważając, by jego drogie skórzane buty nie dotknęły moich dżinsów i wyszedł z mojego mieszkania. Nie powiedział ani słowa, ani jednego. Mój telefon, który upadł na podłogę podczas szarpaniny, brzęknął na płytkach obok mojej głowy. Ekran się rozjaśnił. Był to S M S od Marka, zawierający słowa, które roztrzaskały resztki mojego serca na milion drobnych kawałków. Trzymaj się od nas z daleka. Łzy zdrady zaszokowały moje oczy. Ból o wiele ostrzejszy niż pęknięcie na ustach. Leżałam tam przez chwilę, zimno podłogi przeszywało mnie do szpiku kości, cisza mieszkania przygniatała mnie. Potem coś się we mnie zmieniło. Ból nie zniknął, ale skrystalizował się w coś twardego i jasnego. Determinacja. Moje palce, drżące jeszcze przed chwilą, stały się stabilne. Sięgnęłam po telefon. Mój ruch był powolny i celowy. Odpisałam jedno słowo, słowo, które wydawało się być wykute w lodzie. Załatwione. Nacisnęłam wyślij. Przerażająca cisza wypełniła mieszkanie, co dla nich oznaczało załatwione. Było to odrzucenie, potwierdzenie, że ich niechciana siostra zniknie. Dla mnie to była obietnica. Obietnica, że Daria, którą znali, ta, która zawsze wybaczała, która zawsze zbierała kawałki, odeszła na zawsze. Aby zrozumieć, dlaczego ta zdrada tak głęboko mnie raniła, musisz zrozumieć moją rodzinę. To zawsze był show Marka. Ja byłam tą odpowiedzialną, tą ze stabilną karierą i wyższą pensją. Ale to były tylko fakty, szum tła. Marek był historią. Pamiętam jeden świąteczny obiad kilka lat temu. Ogłosił, że dostał małą podwyżkę w swojej początkowej pracy. Moja mama promieniała, podnosząc kieliszek, jakby właśnie zdobył Nagrodę Nobla. Za mojego syna, budującego swoje imperium, ogłosiła do wszystkich. Cała rodzina biła brawo. Później tego wieczoru cicho wspomniałam, że właśnie dostałam największy projekt w mojej karierze, ogromny awans z znaczną podwyżką i opcjami na akcje. Moja mama tylko poklepała mnie po ręce, jej oczy już skanowały pokój w poszukiwaniu Marka.
To miło, kochanie, powiedziała rozkojarzona. Ale nie przemęczaj się zbytnio. Nie chcesz onieśmienić potencjalnych mężów. Prawdziwym skarbem kobiety jest jej rodzina. Marek siedział tylko, chłonąc pochwały i nie powiedział ani słowa. Nigdy tego nie robił. Ta sama historia powtórzyła się po pogrzebie naszego dziadka. Mały spadek, który zostawił, został cicho przekazany, by pomóc Markowi w spłaceniu zaliczki na ekstrawagancki nowy samochód, którego nie potrzebował. Podczas gdy mnie powiedziano, że radzę sobie wystarczająco dobrze sama. Nie byłam córką, w którą warto inwestować. Byłam siatką bezpieczeństwa rodziny, zasobem, po który sięgano w razie potrzeby. Pamiętam inny raz, gdy byliśmy nastolatkami. Marek pożyczył zegarek naszego taty bez pytania i zgubił go na imprezie. Kiedy tata się dowiedział, Marek natychmiast wskazał na mnie. A ja głupio wzięłam to na siebie, pracując przez miesiące w nędznej pracy na pół etatu, by zapłacić za zamiennik, tylko po to, by utrzymać pokój. Taka była moja rola, rozjemczyni, rozwiązywaczka problemów, niewidzialny filar trzymający wszystko w pionie. A potem pojawiła się Sara. Kiedy Marek po raz pierwszy przyprowadził ją do domu, była cicha, trochę zagubiona, z szeroko otwartymi oczami i smutną historią o trudnej przeszłości. Współczułam jej. Widziałam bratnią duszę, kolejną kobietę próbującą znaleźć swoje miejsce na świecie. Kiedy miała problemy ze znalezieniem pracy i mieszkania, to ja jej pomogłam. Nie tylko współpodpisałam jej pierwszą umowę najmu mieszkania. Siedziałam z nią godzinami, pomagając jej przepisać C V. Nawet zapłaciłam jej kaucję i czynsz za pierwszy miesiąc, bez pytań, mówiąc jej, by oddała mi, kiedy tylko będzie mogła. Płakała i nazywała mnie siostrą, której nigdy nie miała. Broniłam jej przed moimi przyjaciółmi, kiedy szeptali, że wydaje się oportunistyczna, trochę zbyt dobra w odgrywaniu ofiary. Ona po prostu potrzebuje szansy, ma, nalegałam. Jest teraz rodziną. Chciałam w to wierzyć. Chciałam, żeby mój brat wreszcie wybrał kogoś, kto wniesie coś do naszej rodziny, a nie tylko weźmie. Leżąc na podłodze w kuchni, wspomnienie mojej własnej dobroci smakowało jak kwas w gardle. Podniosłam się. Każdy ruch był nową falą bólu. Moje odbicie w ciemnym ekranie piekarnika było twarzą nieznajomej, opuchniętą i posiniaczoną. Zadzwoniłam do jedynej osoby, o której wiedziałam, że uwierzy mi bez pytania. Mojej najlepszej przyjaciółki z przedszkola, Justyny. Justyna, wyszeptałam, mój głos drżał. Daria, co się stało? Brzmisz okropnie.
Historia wylała się między łkaniami. Kłótnia, która zaczęła się od czegoś tak głupiego, coś o planach ślubnych, nagły wybuch wściekłości Sary, jej oczy, które stały się czarne od furii, jakiej nigdy nie widziałam, pchnięcie, które wysłało mnie na blat, uderzenie, które rozcięło mi wargę i co najgorsze, mrożąca krew w żyłach obojętność Marka, który stał przy lodówce popijając piwo. Justyna nie wahała się. Nie było żadnego „jesteś pewna?” Albo „może źle zrozumiałaś?” Była tylko zimna, twarda furia w jej głosie, która odzwierciedlała moją własną. Już jadę, nie ruszaj się, nic nie dotykaj. I dzwonisz na policję, Daria, słyszysz mnie? Nie odpuścimy tego, nie tym razem. To nie jest rodzinna kłótnia, to przestępstwo. Jej natychmiastowe, bezwarunkowe wsparcie było jedyną rzeczą, która mnie trzymała. Miała rację. To nie była tylko bójka, to był atak. A S M S Marka nie był tylko prośbą o przestrzeń. Było to zrzeczenie się jego roli jako mojego brata. Oni przekroczyli granice. Teraz była moja kolej, by wyznaczyć moją. Następnego ranka każdy mięsień w moim ciele krzyczał w proteście. Duży, brzydki siniak kwitł na moich żebrach. Bolesna, fioletowo-czarna galaktyka. Moja warga była opuchnięta dwukrotnie. Ale mój umysł był niesamowicie spokojny, przerażająco jasny. Usiadłam przy biurku, ignorując ból, i otworzyłam laptopa. Przeszłam do bezpiecznego portalu mojego banku i tam to było, w wyraźnej czerni i bieli. Dokument na kredyt hipoteczny o wartości siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych na ich wymarzony dom. Ten z białymi kolumnami i werandą. Ten, którego nie mogli dostać beze mnie. Moja doskonała historia kredytowa, moja nieskazitelna historia finansowa i moje znaczne wynagrodzenie były jedynymi powodami, dla których bank zatwierdził tak ogromną pożyczkę dla pary z niepewną historią pracy i górami długów na kartach kredytowych. Byłam poręczycielką. Moje nazwisko było fundamentem, na którym zbudowano całe ich marzenie. Cofnięcie gwarancji nie było prostym kliknięciem. Był to celowy, wieloetapowy proces zaprojektowany, aby zapobiec dokładnie tego rodzaju emocjonalnym decyzjom. Pojawiło się wyskakujące okienko. Czy na pewno chcesz kontynuować? Ta czynność może mieć znaczące konsekwencje prawne i finansowe. Kliknęłam tak. Musiałam przejść dwuskładnikowe uwierzytelnianie, kod wysłany na mój telefon. Musiałam odpowiedzieć na pytania bezpieczeństwa dotyczące mojego pierwszego zwierzaka i panieńskiego nazwiska mojej matki. Gorzka ironia, która nie uszła mojej uwadze. I w końcu musiałam elektronicznie podpisać dokument prawny, który wyraźnie ostrzegał mnie, że wycofanie mojej gwarancji prawie na pewno spowoduje natychmiastowe anulowanie umowy kredytowej. Przeczytałam każde słowo. Następnie pewną ręką, która nie zdradzała zamętu w moim sercu, podpisałam się.
Mały cyfrowy podpis, który zdetonował bombę w środku ich idealnego, starannie zaplanowanego życia. Resztę dnia spędziłam metodycznie dokumentując wszystko. Poszłam do kliniki pilnej pomocy i uzyskałam pełną dokumentację medyczną, szczegółowo opisującą moje obrażenia. Lekarz był miły, ale profesjonalny, odnotowując ranę na wewnętrznej wardze i znaczne stłuczenia klatki piersiowej, zgodne z urazem tępym narzędziem. Zrobiłam zdjęcia w wysokiej rozdzielczości mojej posiniaczonej twarzy i żeber pod każdym kątem. Ból był stałym, pulsującym przypomnieniem o tym, co mi zrobili, podsycał moją zimną determinację. Telefon przyszedł następnego popołudniu. To był Marek. Jego głos był histerycznym, piskliwym dźwiękiem, jakiego nigdy wcześniej nie słyszałam. Brzmiał jak rozpieszczone dziecko, któremu odebrano ulubioną zabawę. Daria, co ty zrobiłaś? Bank właśnie zadzwonił. Kredyt został odrzucony. Powiedzieli, że poręczyciel się wycofał. Co ty zrobiłaś? Pozwoliłam, by cisza wisiała w powietrzu przez chwilę, rozkoszując się jego paniką. Potem odezwałam się, mój głos pozbawiony jakichkolwiek emocji. Zrobiłam to, o co prosiłeś, Marek. Trzymam się od ciebie z daleka. To obejmuje moje nazwisko, mój kredyt i moje finanse. Rozłączyłam się, zanim zdążył odpowiedzieć. Tego wieczoru drzwi mojego mieszkania zatrzęsły się od siły ich walenia. To nie było pukanie, to był atak. Spojrzałam przez wizjer. To byli oni, ich twarze wykrzywione w wściekłości i niedowierzaniu. Wyglądali jak uwięzione zwierzęta, dzikie i niebezpieczne. Daria, otwórz te drzwi! Wrzeszczała Sara. Jej głos był na tyle piskliwy, by rozbić szkło. Niszczysz wszystko, nasz dom, naszą przyszłość, nasz ślub. Daria, proszę, błagał Marek. Jego głos drżał, próbując innej taktyki. Możemy o tym porozmawiać. Nie rób nam tego. Pomyśl o mamie i tacie. Pomyśl o wszystkim, przez co przeszliśmy. Stałam tam, obserwując ich przez małe kółko szkła. Ich rozpacz nie przyniosła mi satysfakcji, tylko głębokie poczucie pustki. Nie było im przykro z powodu tego, co zrobili. Było im przykro, że zostali złapani. Było im przykro, że były konsekwencje. Spokojnie zablokowałam ich numery w telefonie, wyłączyłam dzwonek do drzwi i wróciłam do komputera. Otworzyłam nowy folder i nazwałam go Dowody do sądu. Pierwsze pliki, które zapisałam, to zdjęcia moich obrażeń. Następne kilka dni było istnym piekłem. Fizyczny ból zaczął ustępować, ale emocjonalny atak nasilił się. Zaczęło się jak zawsze od mojej matki. Zadzwoniła, jej głos ociekał rozczarowaniem, nie z powodu tego, co mi się stało, ale z powodu tego, co ja zrobiłam.
Marek opowiedział mi wszystko. Zaczęła bez wstępu, bez pytania, jak się czujesz? Jak mogłaś być tak samolubna, Daria, po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy? Niszczysz szczęście swojego brata z powodu małego nieporozumienia. Małe nieporozumienie. Poczułam, jak powietrze uchodzi z moich płuc. Mamo, ona mnie pobiła. Uderzyła mnie w twarz. Marek stał i patrzył. Och, nie bądź taka dramatyczna, prychnęła, jej głos był ostry. Sara jest pod dużą presją z powodu ślubu i nowego domu. Prawdopodobnie ją sprowokowałaś. Wiesz, jaka potrafisz być ze swoimi opiniami i karierą. Sprawiasz, że ludzie czują się niekomfortowo. Jaka potrafię być? Słowa uderzyły mnie jak cios fizyczny. To ja byłam problemem. Zawsze byłam problemem. Byłam zbyt niezależna, zbyt odnosząca sukcesy, zbyt dużo. Nie byłam słodką, posłuszną córką, której pragnęła. Muszę iść, mamo, powiedziałam, mój głos był płaski. Odłożyłam słuchawkę i tama pękła. Osunęłam się po ścianie w przedpokoju i szlochałam. Brzydkie, rozdzierające duszę szlochy za rodzinę, której pragnęłam. Za matkę, która nigdy mnie nie chroniła, za małą dziewczynkę we mnie, która wciąż głupio pragnęła jej aprobaty. Justyna znalazła mnie tak godzinę później, zwiniętą na podłodze. Po prostu siedziała ze mną, trzymając moją rękę, aż łzy ustały. Następnego dnia zadzwoniła moja ciocia Anna. Dario, kochanie, zaczęła, jej głos był słodki od fałszywej troski. Twoja mama powiedziała mi, co się stało. Jestem tobą tak rozczarowana. Twój brat jest załamany, może stracić dom. Musisz pomyśleć o rodzinie. To był moment, w którym zrozumiałam. To nie byli tylko Marek i Sara. To był cały system, dynamika rodziny zbudowana na fundamencie mojej ciszy i mojej ofiary. A ja miałam dość bycia fundamentem. Właśnie zaczynałam się zbierać, kiedy nadszedł ostateczny cios. List polecony. Ręce mi się trzęsły, gdy go otwierałam. Był to tymczasowy zakaz zbliżania się, złożony przez Sarę przeciwko mnie. Dokument był dziełem fikcji, arcydziełem manipulacji. Przedstawiał mnie jako niezrównoważoną, zazdrosną przyszłą szwagierkę, która od miesięcy ją nękała, która miała obsesję na punkcie mojego brata i która ją brutalnie zaatakowała. Próbowali odwrócić sytuację, by prawnie oznaczyć mnie jako agresora. Przez chwilę poczułam falę czystej rozpaczy. Jak mogłam z tym walczyć? To było ich słowo, słowo idealnej, szczęśliwej pary przeciwko mojemu. Ale potem spojrzałam na folder na pulpicie mojego komputera, dowody do sądu i zimny, twardy uśmiech pojawił się na moich ustach.
Dziękuję, pomyślałam. Właśnie daliście mi scenę, a ja mam cały scenariusz. Natychmiast podniosłam telefon i zadzwoniłam do prawniczki, którą poleciła mi Justyna, kobiety jak rekin, specjalizującej się w sprawach domowych. Dzień rozprawy, powietrze w małej sali sądowej było gęste od napięcia. Siedziałam z Justyną po jednej stronie, moja prawniczka, pani Kowalska, obok mnie. Po drugiej stronie siedzieli Sara, Marek i moja matka, Zjednoczony Front Ofiar. Sara ocierała suche oczy chusteczką. Moja matka posłała mi spojrzenie czystej jadowitości. Marek w ogóle nie chciał na mnie patrzeć. Prawnik Sary zaczął, malując mistrzowski obraz mnie jako zazdrosnej, niestabilnej kobiety, mającej obsesję na punkcie sabotowania szczęścia swojego brata. Mówił o mojej historii emocjonalnych wybuchów i niezdrowego przywiązania do Marka. Skręcił mój sukces w broń, sugerując, że moja stresująca praca czyni mnie niestabilną i agresywną. Było to obrzydliwie skuteczne. Potem Marek zajął miejsce na świadka. Wyglądał na małego i żałosnego. Mówił cichym, drżącym głosem o tym, jak zawsze byłam trudna i skłonna do gniewu. Twierdził, że wpadłam w ich życie, stawiałam nieuzasadnione żądania dotyczące ślubu i że musiał chronić swoją biedną, kruchą narzeczoną przed moją agresją. Był fenomenalnym aktorem, przyznam mu to. Nawet uronił łzę, mówiąc, jak bardzo pragnie, by jego dwie ulubione dziewczyny się dogadywały. Potem przyszła moja kolej. Pani Kowalska wstała. Wysoki sądzie, powiedziała spokojnie. Moja klientka nie będzie zeznawać o swoich uczuciach ani opiniach. Nie będzie angażować się w rodzinny dramat, który właśnie usłyszeliście. Będzie przedstawiać fakty jeden po drugim. Wyłożyliśmy je. Najpierw zdjęcia w wysokiej rozdzielczości mojej twarzy, rozcięta warga, siniaki wokół oka. Pani Kowalska umieściła je na projektorze. Kolektywny szept przeszedł przez małą galerię. Sędzia studiowała je uważnie, jej wyraz twarzy stwardniał. Następnie oficjalna dokumentacja medyczna z kliniki pilnej pomocy, którą pani Kowalska odczytała głośno. Jej głos wyraźnie dokumentował obrażenia zgodne z urazem tępym narzędziem. W pokoju zapadła cisza, a potem ostatni element. Wysoki sądzie, powiedziała moja prawniczka, jej głos dzwonił autorytetem. Chcielibyśmy przedstawić ostatni dowód. Jest to nagranie z monitoringu z korytarza poza mieszkaniem mojej klientki z datą i godziną zarejestrowania w noc rzekomego incydentu. Ekran został obrócony w stronę sędzi. Widziałam odbicie w jej okularach. Wideo było bez dźwięku, ale było brutalnie, jednoznacznie jasne. Pokazywało mnie otwierającą drzwi. Pokazywało Sarę krzyczącą, jej twarz wykrzywiona wściekłością. Pokazywało ją rzucającą się na mnie, wpychającą mnie z powrotem do mieszkania z taką siłą, że wypadłam z pola widzenia kamery. A potem pokazywało Marka stojącego w korytarzu przez chwilę, wyglądającego na znużonego, zanim odwrócił się i odszedł.
Cisza na sali sądowej była absolutna. Obserwowałam ich twarze. Sarze opadła szczęka, kolor uciekł z jej twarzy, jakby zobaczyła ducha. Wyglądała jak opróżniający się balon. Marek wyglądał, jakby dostał cios w brzuch, jego usta otwierały się i zamykały jak u ryby. A moja matka, moja matka zakryła usta dłonią, jej oczy były szerokie z przerażenia. Ale to nie było przerażenie dla mnie. To było przerażenie, widząc, jak ich idealna narracja, ich starannie skonstruowane kłamstwo rozpada się w proch na monitorze sądowym, by wszyscy mogli je zobaczyć. Młotek sędzi opadł z trzaskiem, który sprawił, że wszyscy podskoczyli. Wniosek o zakaz zbliżania się zostaje odrzucony, powiedziała, jej głos był jak lód. Spojrzała bezpośrednio na Sarę, jej oczy płonęły. I radziłabym pani, proszę pani, że składanie fałszywych zeznań na policji i krzywoprzysięstwo są poważnymi przestępstwami, podobnie jak napaść. Ma pani szczęście, że pani Iwanowska nie wnosi dziś oskarżenia. Sąd jest odroczony. To było koniec. Prawda zwyciężyła. Kiedy wychodziliśmy z sali sądowej, Justyna mocno mnie objęła. Udało ci się, wyszeptała, jej głos był pełen emocji. Naprawdę ci się udało. Moja matka próbowała się do mnie zbliżyć, jej twarz była w stanie zagubienia i wstydu. Daria, ja... ja nie wiedziałam, powiedziała. Po prostu posłałam jej zimne, puste spojrzenie i przeszłam obok niej z Justyną, zostawiając ją stojącą tam, jąkającą się, jej słowa rozpływały się w powietrzu. W korytarzu Marek zablokował mi drogę. Jego twarz była blada, jego oczy błagały. Daria, zaczął, jego głos był chrapliwym szeptem. Tak mi przykro, ta Sara, ona czasem wariuje. Nie wiedziałem, co robić. Przerwałam mu, spojrzałam mu prosto w oczy i po raz pierwszy nie widziałam mojego starszego brata. Widziałam słabego, pustego człowieka, tchórza chowającego się za pięściami kobiety. Stałeś w kuchni, Pori, powiedziałam. Mój głos był płaski i spokojny, każde słowo starannie umieszczonym kamieniem. Przekroczyłeś moje ciało. Nie jesteś moim bratem, jesteś jej tarczą. Od teraz jesteśmy sobie obcy. Odwróciłam się i odeszłam bez oglądania się za siebie, zostawiając go samego w sterylnym korytarzu sądu. To był ostatni raz, kiedy z nim rozmawiałam. Rok, który nastąpił, był rokiem odbudowy. Nie było łatwo, były koszmary. Były dni, kiedy samotność była jak fizyczny ciężar. Ale na każdy zły dzień przypadał dobry. Zabrałam się do pracy, nie jako ucieczka, ale jako świętowanie mojej własnej kompetencji. Poprowadziłam mój zespół do naszego najbardziej udanego kwartału w historii i zdobyłam znaczący awans, stając się jednym z najmłodszych wiceprezesów w historii mojej firmy. Zaczęłam też uczęszczać na zajęcia z ceramiki we wtorkowe wieczory, coś, co zawsze chciałam robić, ale moja rodzina odrzuciła to jako brudną stratę czasu.
Było w tym coś głęboko uzdrawiającego, wzięcie bezkształtnej, mokrej bryły gliny i uformowanie jej własnymi rękami w coś nowego, coś pięknego, coś użytecznego. Przekształcałam swoje życie, jedno obrotem koła za drugim. Moja wybrana rodzina stanęła za mną murem. Justyna była moją ostoją. Moi przyjaciele, ci, którzy od początku widzieli Sarę taką, jaka jest, otoczyli mnie miłością i śmiechem. Pewnego wieczoru urządziłam przyjęcie w moim mieszkaniu. Pokój wypełniały dźwięki rozmów moich przyjaciół, śmiechu cieszących się jedzeniem, które ugotowałam. Było ciepło, jasno i prawdziwie. To było wszystko, czym nie były moje rodzinne obiady. To była rodzina. Ta, którą zbudowałam. Ta, na którą zasłużyłam. Kilka miesięcy temu nadszedł list. Rozpoznałam pismo Marka. Moja ręka nawet nie drgnęła. Trzymałam go długo, nie czując nic. Żadnego gniewu, żadnej ciekawości, tylko cichą, nieruchomą ciszę. Z oderwanego poczucia ostateczności otworzyłam go. Było to dokładnie to, czego się spodziewałam. Chaotyczne, żałosne przeprosiny. On i Sara zerwali. Zapowiadał się bałagan z rozwodem. Chodził na terapię, pracował nad sobą. Przepraszał. Chciał z powrotem swojej siostry. Pomyślałam o wszystkich latach, w których pragnęłam jego aprobaty, jego ochrony i zdałam sobie sprawę, że już tego nie potrzebuję. Mój spokój był mój własny. Moja siła była moja własna. Wybaczenie nie jest przełącznikiem, który się włącza. To most, który budujesz kamień po kamieniu. A ja nie miałam żadnego interesu w budowaniu mostu z powrotem do miejsca, które zawsze sprawiało mi tylko ból. Rozerwałam list na pół, potem na ćwiartki i wrzuciłam kawałki do kosza na śmieci. Teraz, rok później, stoję na balkonie mojego mieszkania. Słońce grzeje mi twarz. Podlewam mały, uparty kaktus, który kupiłam po sprawie sądowej. Kiedy go kupiłam, był to tylko kolczasty zielony kawałek. Dziś rano zauważyłam coś nowego. Mały, błyszczący różowy kwiat zakwitł na jego samym szczycie. Kiedyś myślałam, że siła polega na tym, by nie mieć blizn. Teraz wiem, że chodzi o to, co z nich wyrasta. Przetrwałam. Nie tylko fizyczną napaść, ale i głębszą ranę zdrady rodzinnej. I nauczyłam się, że najważniejszy dom, jaki możesz kiedykolwiek mieć, to ten, który budujesz w sobie. Wzięłam głęboki oddech świeżego porannego powietrza. Po raz pierwszy od bardzo dawna czułam się całkowicie i absolutnie wolna. Drzwi za mną były otwarte, gotowe na to, co nadejdzie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mojej historii. Nie było łatwo się nią dzielić, ale mam nadzieję, że pomoże komuś, kto czuje się uwięziony lub niewidzialny. Moje pytanie do ciebie brzmi, czy kiedykolwiek musiałeś podjąć trudną decyzję o wycięciu toksycznego członka rodziny ze swojego życia? Daj mi znać swoją historię w komentarzach poniżej, a jeśli moja historia poruszyła cię, proszę polub ten film i zasubskrybuj, aby zobaczyć więcej. To naprawdę pomaga.